To co jutro nagramy?
Ufam się, że pojedzie. Wiesz, że nie jest zbyt elastyczny.
Co jutro nagramy?
Co?
Co jutro nagramy?
Nic. Zobaczymy, no.
Aha. Może wreszcie pokażę tą swoją gębę. <laughs> Jak tam mówię.
Dokąd idziemy, dziadziu Drak?
Na razie nie mam maski, ale bym mógł siebie nagrać.
Potwory! Będziemy jeść
To jest film, jak przed nagrywkami jest.
Akurat ciastka to niekoniecznie.
ciastka nie, bo no pan Ciasio mówi, ciastek za dużo i boli bzusio. Hurra! Prawdziwy potwór zawsze się dzieli.
A kiedy będzie piosenka? Nie mogę zapewnić, ale będzie piosenka, prawda? Kiedyś tam pie- będzie piosenka, prawda?
Mhm.
No, dlatego do zobaczenia. To było, no jak przed nagrywkami <laughs> wyglądamy.
Robić to, co lubią
Ja jak zawsze bez maski, bo mi się nie chce przed filmami z maską być.
Ej, czy wam kompletnie odbiło? No co, wszyscy kochają ten
Dlatego papatki.